Witam, z tej strony Qube, to dziesiąty odcinek Kubła Energola. Jest to jubileuszowy odcinek, także powinien być specjalny. Także, yy, jakby to powiedzieć, yy, posiadam yy, trzy jakże ciekawe monstery Java, które zakupił mi Ocelot i dzisiaj, w sensie no, jako pierwszy, no dla mnie to będzie dzisiaj po prostu jeden energol, którego wypiję. Yy, także po prostu nie przedłużając, pierwszym obiektem recenzji będzie yy, Loca Moca od Monstera. Wygląda to w ten sposób. Bodajże wszystkie te yy, energole zamówił na Scrummy. Yy, I tam też znalazłem opis, że jest to yy, kawa z nutą czekolady. Także no co, idzie, trzeba to, tego spróbować. Także no. Hmm. Jakby się tak przyjrzeć, no wygląda trochę jak kakałko, nie? Także coś w tym jest, jak z zapachu. No, coś tam, coś tam. Dobra, próbuję. O kurde, dobre. Dobra. To jest idealny przykład tego, że yy, Javy to jest zdecydowanie yy, moja ulubiona seria monsterów, bo no nie, to jest, to jest świetne znowuż. Yy, faktycznie yy, no powiedziałbym, że to jest bliżej takiemu yy, kakałku niż takiej typowej kawie. W sensie no po prostu yy, opis się zgadza, prawda? Czuć tam troszeczkę tej czekolady. Jest to dość słodka kawa, ale nie wiem, czy aż tak słodka jak na przykład e, Swiss Chocolate. No, nie, nie przypominam sobie. Ale dobra, no w każdym razie świetne. Tylko czemu takie drogie i czemu trzeba... Czemu to jest takie drogie? <laughs> Jezu. Nie, świetne to jest. Także rekomenduję. Jest naprawdę cudowne i yy, pora przejść do następnego Energola. Dobra, witam ponownie. Pora się zatem napić kolejnego Energola, kolejnej Javy i tym razem będzie to e, Irish Blend. Sfokusujesz się to świetnie, dobra.
Żeby nie było takich samych jajec co poprzednim razem. Eee, co e, chciałem powiedzieć wcześniej, że e, tak jak się wypowiedziałem na temat Loki Moki wcześniej, że mi bardzo smakowała, to na przykład jak się zapytałem Ocelota, to powiedział, że stawiałby ją najniżej, jeśli chodzi o Javy, co jest trochę dziwne, w sensie, wiecie, podział opinii. Może też dlatego tak polubiłem tę Lokę Mokę, bo po prostu dawno nie piłem Java, a ostatnią Javę kupiłem był Farmer Oats, który był średni, także e, tak to wyszło. No ale no dobra, zobaczymy, czy Irish Blend będzie lepszy. E, z tego co wiem, z tego co wyczytałem, jest to połączenie kawy i likieru Irish Cream. Także jestem ciekaw, e, oczywiście pewnie bezalkoholowe i tak dalej, więc pora zobaczyć, z czym to się je, właściwie pije. Także tego. Także wygląda to w ten sposób. Oj. Tak o. Pachnie podobnie jak poprzedni chociaż. Kurde, tak, taki charakterystyczny zapach, jakby coś tam miał być tam jakiś alkohol, ale nie, nie do końca. Dobra, sprawdź jak smakuje. O kuźwa, jakie to jest słodkie. O cholera jest. Dobra, okej. To jest chyba najsłodsza Java, jaką piłem, naprawdę. Yy, jest... Yy, kurczę, <laughs> ciężko powiedzieć. Yy, wydaje mi się, że jest nawet lepsza niż to. Ale kurczę... No, strasznie słodkie, aż powiedziałbym, że tak do przesady, nie? Kurde, dziwne bardzo, ale... No, fajne. Muszę przyznać. Kolejna Java, tylko... Hmm, ile w tym musi być cukru, nie? Ja pierdzielę. No, kolejna dobra Java po prostu. No, ciężko mi się wypowiedzieć, yy, bo jestem laikiem w temacie kaw, nie? Po prostu dla mnie smakuje jak zwykła, słodka kawa, a teraz z tego, że ko- tego konkretnego likieru yy, nigdy nie piłem, to trudno mi porównać, nie? Także jedyne co mogę powiedzieć, bardzo dobra Java, znowu bardzo droga, ale yy, warta. Moim zdaniem yy, na pewno będzie to jedna z lepszych Jav. Ale dobra, zostaje mi jeszcze w ogóle porównać ostatnią Javę w dzisiejszym odcinku.
Dobra, także pora przejść do ostatniej Javy w tym odcinku. Najpierw była kawa z czekoladą, później była kawa z likierem, a teraz pora na kawę y, z hawajską nutą. Jest to y, Kona Blend. Jest to y, jak, jakieś tam połączenie kawy oraz y, wanilii. I słyszałem od Ocelota, że to z kolei jest, oczywiście jeśli dobrze pamiętam, bardzo dobre, w sensie stoi jeszcze wyżej niż Salted Caramel, którego tak wychwalał. E, także co? Pora to tego też spróbować. No i co? Wygląda to w ten sposób, aż sobie nalałem więcej niż zazwyczaj sobie leję do szklanki na próbę. Dobra, w kwestii zapachu tak zdałem sobie sprawę, że większość Jav pachnie bardzo podobnie, no po prostu jak taka typowa kawa mrożona, więc tutaj też się nie różni. Także sprawdźmy, jak to smakuje po prostu. Hmm, kurde. No muszę przyznać, że to jest złoty środek, w sensie, tak jak dla mnie, yy, najpierw yy, myślałem, że poprzedni Irish Blend był strasznie słodki, to to jest tak wyważone, nie? W sensie czuć gorycz kawa, przy okazji jest słodkie. Dobre to jest. Naprawdę bardzo mi smakuje. Pytanie jest, czy to może być lepsze niż Salted Caramel? No i nie wiem. Salted Caramel był pierwszą Javą, jaką piłem, więc yy, musiałbym to porównać, ale chętnie bym yy, kiedyś przetestował sobie obie te, obie te Javy, żeby stwierdzić, która jest lepsza. Ale to mi się wydaje, że to dużo zależy po prostu od gustu. W każdym razie to jest świetna kolejna Java i wydaje mi się, że to jest najlepsza w tym odcinku po prostu. No to tyle w tym odcinku. Yy, Z tego co wiem, to są wszystkie Javy, jakie są dostępne do kupienia w Polsce. Yy, Jest jeszcze dostępna w U S A Vanilla Light, która jest niedostępna w sprzedaży w Polsce, przynajmniej mi nic nie wiadomo na ten temat. Jakby ktoś wiedział, to proszę dajcie mi znać. Chętnie bym kupił. I jeszcze wchodzą nowe Javy, które mają tam trzysta miligramów kofeiny. Nie wiem, kiedy one wejdą, nie sprawdzałem tego, ale no to jest ciekawy temat po prostu. W każdym razie to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Sądzę, że następny powinien się pojawić niedługo, ponieważ zakupiłem coś innego, nie są to monstery, więc stay tuned.
W każdym razie, jeszcze raz, to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam na moje socjalne media. Lajkujcie, subskrybujcie, co tam chcecie robić. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku, streamie czy czymkolwiek. Bye bye.